Siema kochani, z tej strony MatDemonek i zapraszam do oglądania drugiej części, jak idziemy walczyć ze smokiem. Jednak zanim zaczniemy, chciałem dedykować ten film dla Mikołaja Szawczyk, najlepszego konstruktora. <laughs> Pozdro. Dobra kochani, tak jak obiecywałem, nie będziemy tutaj już tracić czasu, jesteśmy przygotowani. Także trzymajcie kciuki i wskakujemy. O kurczę, co tu się... Ale się wygenerowało. Dobra, ale chyba jakoś tu udało nam się przeskoczyć. <laughs> Kurczę, tak troszkę żałuję, że nie wziąłem tarczy ze sobą. No, serio? O kurczaki. No dobra, tego się nie spodziewałem. No. Coś czarno to widzę, kochani. Kurczę, ale tutaj się... No i co, ten smok już atakuje? Ło, jeszcze trucizna. No i złote jabłuszko poszło. Kurczę, tu nawet nie mam tyle materiału, żeby sobie przejść na drugą stronę. No jeszcze tu w to skoczyłem, elegancko. Czy to będzie koniec MatDemonka? No na pewno tu nie mogę walczyć ze smokiem. No, tu będzie nas atakował. Ile mamy? 60, 120 tych kratek. Kurczę, mało. Boję się, że jak będę budował sobie przejście do tego smoka, to wtedy zginę. No już nie ma odwrotu. <laughs> Dobra, próbujemy co zrobić. Albo spadnę, albo przeżyję. Kurczę, nie jest to najszybsza droga. <laughs> Dalej, szybko, szybko. Dobra, może się uda. Kurczę, leci pocisk. Dobra, uciekaj. Dobra.
Jeszcze mikstura siły. Mikstura regeneracji. Dobra, podmieniamy flaszki. Kurczę, teraz ta trucizna zanim się skończy. Dalej, dalej, dalej. Dobra, weźmiemy sobie trochę materiału. Dobra, skończyła się, lecimy. Szybko, szybko, szybko. Czy dużo już nie brakuje. Kurczę, ale tak jeszcze nie miałem w sumie chyba w swojej karierze minecraftowej. Tylko dwa smoki zabiłem. Obydwa na poziomie łatwym. Ale dobra, udało się dojść. Dobra, kochani, teraz... O, tutaj jest chyba wieżyczka. No co tak mi tutaj warczy? <laughs> No i trucizna. Uciekaj, uciekaj. Ja! No i co? MatDemonek zginął. Kurczę. Trucizna mnie zabiła. Koniec gry. Wynik. <laughs> 28 tysięcy. Kurczę, nawet nie wyszedłem stąd. Masakra, ale naprawdę jestem teraz zawiedziony. <laughs> No nic. Oceniajcie, kochani. <laughs> To wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, hejka.